Pokażę wam teraz moją sekretną bazę, ale nie możecie o niej nikomu powiedzieć, dobra? E, ogólnie widzicie tą drabinkę? Zrobimy do tej drabinki wyścig, kto będzie szybszy? Wy klikający łapeczkę w górę, czy ja tam dobiegający, także zaczynamy za trzy, za dwa, za jeden. Biegniemy szybko, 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 szybko do tajnej bazy! Tak, to jest moja tajna baza, nie mylicie się, ja już jestem, czyli chyba byłem pierwszy, no chyba że wy byliście, to dajcie znaka w komentarzu, a to jest moja tajna baza. Zobaczcie, wybudowałem ją na drzewie, elegancka, ładna, piękna, dookoła wygląda jak drzewo. No nikt by nie pomyślał, że to jest jaka, jakiś dom, jakaś baza. Pokażę wam go, jak w środku wygląda. Normalnie wchodzimy sobie do tej tajnej bazy, otwieramy, zamykamy i wszystko widzimy przez te szyby. Widzicie? Cała moja wioska jest normalnie na, na widoku. Na widoku eleganckim łóżeczko też tutaj mamy, w razie co przespać się możemy, usiąść, zjeść sobie chlebek, nawet sobie tu przyniosłem, chociaż jeść teraz nie zamierzam, bo jestem najedzony i ładnie, pięknie, słuchajcie, wymyśliłem coś takiego jeszcze. Y, chyba zniszczyłem, a nie, myślałem, że zniszczyłem. Wymyśliłem jeszcze coś takiego, aby okraść villagerów. Niektórzy villagerowie mają tutaj za dużo pieniędzy, więc ja pójdę i spróbuję ich okraść. Wtedy schowiemy się w tajnej bazie. Zobaczymy, czy jakiś villager odgadnie, że to jest jakaś tajna baza, bo naprawdę jest tajna, co nie? Wy byście powiedzieli, że ktoś tutaj mieszka. Gdyby nie te szyby, to już w ogóle nie byłoby to podejrzane. Także ja idę do swojej chaty, do swojej chaty, albo, albo poszukać jakiegoś bogatego villagera, a wy przez ten czas, słuchajcie widzowie, możecie zostawić subskrybera takiego czerwonego jak moja bluzka, nie zapomnijcie, bo dobijamy trzysta tysięcy, także klikajcie wszyscy, ja sobie sprawdzę, kto kliknął, a kto nie, a my chodźmy tutaj do jakichś villagerów, zobaczmy, którzy mają kasę. Ten na przykład villager, ten villager chyba nie ma, wygląda mi trochę na takiego biednego, więc biednego nie będę okradał, a zobaczmy na tego. Panie villagerze, dzień dobry, witam, witam, ma pan kasę? Chyba nie ma. Dobra, no to przejdźmy się i popatrzmy na przykład w domach, co kto ma, co nie? Także idziemy tutaj, ej, dobra, dobra, coś widzę, coś widzę, jest jakiś villager i żongluje akurat kasą, okej, no to to jest mój potencjalny, słuchajcie, e, ten, e, do, do okradnięcia taki gościu, nie? Także poczekamy, aż on sobie pójdzie na górę, ja będę z daleka obserwował, aby nie zwracał na mnie uwagi. I tak, idzie, zobaczmy, czy wyjdzie. Nie, chyba poszedł do góry, oni mają dwupiętrowe domy, także dobra, no to co, wchodzimy i spróbujmy ukraść mu tą kasę, okej? Oknem raczej nie będę wchodził, bo jak rozbiję szkło, to będzie słyszał. Szybka akcja, wchodzę normalnie drzwiami, villagera nie ma, szukajmy tutaj, gdzie on ma schowaną kasę. E, chyba, chyba w skrzynce, dobra, zobaczmy. Tak jest, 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 dobra, zabieramy mu, zabieramy mu emeraldy, szmaragdy, złoto, nie, złoto zostawimy, niech ma, niech ma, okej, nic nie widzi, ej, jest u góry, <laughs> okej, no to wychodzimy, wychodzimy sobie, drzwi zamykamy, no i elegancko, ładnie, pięknie, zobaczcie, żaden villager nie wyszedł tutaj na zewnątrz, no to co? Biegnijmy do mojej tajnej bazy, póki, nie, ej, ej, dobra, schodzi, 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 o nie, o nie, o nie, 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 chyba zauważył, chyba zauważył, Dobra, biegnijmy, biegnijmy do mojej tajnej bazy, szybko, nie do mojego domku, tylko do mojej tajnej bazy. On za mną biegnie, szybko, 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 uciekamy, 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 tu jest moja tajna baza, dobra, dobra, w tym lesie on mnie na pewno nie znajdzie, okej, tym bardziej jak wejdę do swojej tajnej, ukrytej bazy. Siupy, szybko wchodzimy, wchodzimy, tu otwieramy, zamykamy i patrzymy się przez szybę. Czekajcie, gdzie jest ten villager? On gdzieś tutaj za mną powinien biec. Yy, tak, biegnie, biegnie, widzę, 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 ale w ogóle nie zwraca uwagi na to drzewo. <laughs> Ej, on nie wie, gdzie ja jestem. <laughs> Ale dobre. Ej, bardzo fajna ta tajna baza, już mi się to podoba. Dobra, no to co? E, ukradłem normalnie, mam trzy diamenty, trzy szmaragdy i trzy emeraldy. Nie, trzy, trzy diamenty, trzy emeraldy i trzy dolary. Także wiecie co? Idziemy zrobić coś grubszego. Musimy ukraść jeszcze więcej pieniędzy albo czegokolwiek. Wiecie co? Mam pomysł, e, żeby ukraść komuś auto. Tylko trzeba znaleźć jakiegoś villagera, co posiada auto, co nie? Także chodźmy i szukajmy. Szukajmy tu jakiegoś villagera, który, który ma tutaj auto. Spróbujemy zawędzić komuś auto normalnie i schowamy się do mojej tajnej bazy. Mam nadzieję, że to będzie super. Okej. Mój, potrzebuję jak najwięcej pieniędzy. To, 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 to jest mój dom, ja tutaj autko mam, ale swojego nie będę kraść, bo to by było bez sensu. Także idziemy poszukać tutaj we wiosce. Zobaczmy, ten villager ma tutaj jakiś garaż czy coś takiego. Nie, żadnego auta nie widzę, ale często ci villagerowie chowają za domem, ale ten villager widać, że nie ma takiego auta. Dobra, idziemy sobie dalej, idziemy dalej. Ej! Dobra, dobra, coś tam widzę. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Okej, jest villager przy nim, ale czy on odjeżdża teraz? Oby nie. Nie, zamyka garaż. Okej, dobra, super, super, super. Dźwignię ma na wierzchu, więc nie będzie jakiegoś większego problemu mu to ukraść. Zbliżajmy się powoli, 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 powoli. Teraz otwieramy po cichu garaż i co? Jest furka, jest furka. Okej, no to ją rozbiję. Poczekajcie, dajcie mi chwilę. Rozbijaj się, rozbijaj się, furko. No, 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 rozbijaj się. Ej, nie mogę, nie mogę jej rozbić. Ta furka jest coś nie ten teges, no nie dam rady jej rozbić. Ech, ale pech, no dlaczego? Dlaczego jej nie mogę rozwalić? Rozwalaj się, furo! Albo spróbuję wsiąść i jechać? Nie, no nie dam rady, nie mam kluczyków. No nie ukradnę mu tej fury. Poczekajcie, chyba że mam pomysł, mam pomysł, dobra, we wezmę, zamknę ten garaż, cofnę się na chatę i wiecie co? Kilofem. Kilofem na pewno rozwalimy ten samochód. Ten villager na razie nie zwrócił uwagi, zobaczcie, czekajcie, gdzie on jest? Tam jest. Na razie nie wyszedł z chaty, ja mu nic nie zawędziłem, także wracamy się do domku, weźmiemy kilofa, no i się do niego wrócimy. Także szybciutko do domku, na chatę, no i poszukajmy, gdzieś tu powinien być kilof, tylko nie wiem w jakiej skrzynce, ale zaraz powinienem znaleźć. Tu nic nie ma, tutaj, e, tutaj jest jakaś broń, ale z broni nie rozbije tego auta. Dobra, a może w tej skrzynkach? W tej skrzynce zobaczmy, tutaj też nic nie ma, tutaj też nic nie ma, ta jest pusta, ta jest pusta, no nie, ej, dobra, nie, jest, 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 mamy wszystko, wszystkie przybory, zobaczcie, wiedziałem, że to mam gdzieś ze starego domku wzięte.
No i się okazało, że jest w tej skrzynce. Ja potrzebuję tylko kilofa, więc biorę kilofa, no i stąd wychodzę. Zobaczymy, czy mi się uda teraz kilofem rozbić ten samochód. Poczekajcie, ja stąd wyjdę elegancko. Dobra, kilof jest, ładnie, pięknie, idziemy. O, myślałem, że już garaż otwarty, ale nie, jednak jest zamknięty. Także idziemy, idziemy, idziemy szybko. Otwieramy garaż, rozbijamy to jak najszybciej tą furkę, no i spróbujemy ją jak najszybciej wziąć. Także podchodzimy, no i naciskamy za trzy, za dwa, za jeden i rozbija się, rozbija, tak, rozbiło się elegancko. Okej, mamy busika, zobaczcie, tutaj pisze bus, yy, tak, mini bus, elegancko, ładnie, pięknie. Także zamykamy garaż, żeby villager się nie skapnął. No i co? Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Może nie będziemy musieli iść do tajnej bazy, może on tego nie zauważy, fajnie by było. Dobra, idziemy, oddalamy się od chaty, zobaczcie, jestem daleko. O, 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 wyszedł, wyszedł, wyszedł. Zobaczcie, idzie do garażu, a garaż pusty. <laughs> Dobra, ja muszę uciekać. Ej, nie, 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 bo mnie zauważy, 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 zauważył chyba. Nie, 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 szybko, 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 szybko. Ucieczka, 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 ucieczka na chatę. Tutaj, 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 tutaj. Tak, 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 szybko, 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 żeby mnie nie zauważył. Yy, siup, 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 idziemy do góry, otwieramy, zamykamy. No nie, bo dawaj do góry. No nie mogę wejść, nie mogę wejść, coś się zablokowało. Ta moja tajna baza coś nie jest dorobiona, ale dobra, jestem, jestem. Villagera dalej tutaj nie widzę. O, dopiero biegnie, biegnie, biegnie i myślał, że ja pobiegłem tam w tamtą stronę, gdzie ja jestem u góry na drzewie. <laughs> Ale go zrobiłem. Dobra, pobiegł gdzieś tam w tamtą stronę. Nieważne, ja już jestem normalnie elegancko schowany w tajnej bazie, nic mi nie grozi. Tu by mi się skrzynka przydała, gdzie bym chował sobie normalnie skradzione rzeczy. No ale dobra, mam dom, więc mogę w domu je chować, nikt nie będzie tego podejrzewał. Elegancko jestem sobie u góry tutaj. Wiecie co? Planuję coś grubszego. Te samochody, ani te pieniądze, które mam po trzy dolary, jakieś trzy szmaragdy i trzy diamenty, to jakoś mnie za bardzo nie satysfakcjonują. Ja bym musiał zrobić jakiś napad na bank, taki większy, a tak się składa, że u nas na wiosce jest nowo wybudowany bank, tylko jest jeden mały problem, a mianowicie taki, że pilnują go ochroniarze. Widzicie? Tutaj z tyłu jest jeden ochroniarz, tam z przodu są chyba dwóch ochroniarzy, tak jak mi się wydawało, kiedyś ich widziałem. Poczekajcie, rzeczywiście, stoją, stoją tutaj jeden i drugi, oni pilnują wejścia do banku, a w tym banku jest bardzo dużo siana i jak i, jak i diamentów, szmaragdów, wszystkiego, co by mi się przydało. Także wiecie co? Eee, pl- plan mam taki, żeby iść do domu, przespać się normalnie i wieczorem, jak ci ochroniarze będą już przysypiali, bo oni wieczorami, wiecie, zmieniają się, no i zasypiają sobie normalnie na zmianie, a ja bym ich rozwalił, weszedł tam, e, czekajcie, nie mogę tak mówić głośno, bo jeszcze usłyszy ten ochroniarz, także wejdźmy sobie na chatę, elegancko, ładnie, pięknie. E, w ogóle mogę wam pokazać tego, tego szefa, szefa, który w tym banku jest. Zobaczcie, on jest naprawdę bogaty, chodzi w takich złotych łańcuchach, sami zobaczycie. Poczekajcie, schowamy się gdzieś tu, niby, że robimy coś przy ogródku i pokażę wam tego villagera bogatego, tylko nie wiem, kiedy on tutaj przyjdzie, wejdzie albo wyjdzie z tego banku, także poczekajmy sekundę. Wow, jeszcze mi się coś zacięło, zobaczcie, nie mogę się ruszyć. O, dobra, odmuliło się, wszystko jest w porządku. Ej, akurat, akurat wychodzi, widzicie?
Villager wyszedł, wyszedł i idzie w tą stronę. O, widzicie, jaką ma łańcuchy? Jest naprawdę bogaty. On jest szefem tego banku, ale w nocy on śpi. Nie wiadomo gdzie, bo chodzi gdzieś do drugiej wioski, także będziemy mieli tutaj tylko problem z tymi ochroniarzami, ale mam nadzieję, że sobie z nimi poradzę, bo mam, tak się składa, w domku broń, która mi się przyda. Także idziemy szybko, przygotujmy się, słuchajcie, do skrzyneczki sobie odłożę tą kasę, diamenty, które mam, wezmę sobie w sumie, to wezmę sobie jedną skrzynkę, poczekajcie, ta skrzynka jest pusta, nie, ta ma broń, także broń sobie wezmę, skrzyneczkę sobie rozbiję, tak, elegancko, ładnie, pięknie. No i wiecie co? Idę teraz się przespać, idę się przespać, będziemy działali pod osłoną nocy. W ogóle ta skrzynka, nie dostałem tej skrzynki, będę musiał jeszcze jedną rozbić, poczekajcie, rozbijam, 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 tak, jednej potrzebuję, okej, jeszcze bronię przez przypadek dostałem, ale ich nie potrzebuję. Poczekajcie, otworzymy sobie tą skrzyneczkę, to sobie odłożę, to sobie odłożę, to też, to też, jedna broń mi się przyda, ta, te sobie odkładam, te też, te też, no i co? Kill off raczej mi się nie przyda, aczkolwiek może mi się przydać, dobra, w razie co, to mamy skrzyneczkę, wszystko jest, a teraz idziemy spać, idziemy lulu i widzimy się wieczorem, widzowie, także dobranoc, a ja idę na łóżko, bo jestem zmęczony. O, no ale smacznie się spało. Dobra, czy jest dzień? Nie, jest noc, okej, czyli nie przespałem, jest wszystko dobrze, wszystko pod kontrolą, tylko że ja muszę się rozprężyć, muszę wyjść na dwór, się przewietrzyć, odświeżyć się trochę. No i co? Mamy plan, więc zaczynamy działać, słuchajcie, jest gdzieś druga, trzecia w nocy, teraz wszyscy już śpią, elegancko, nie będzie świadków, nie będzie nikogo na zewnątrz, także mogę sobie po cichutku wychodzić, broń weźmy w dłoń, no i co, rozwalimy najpierw tego ochroniarza, co jest z tyłu sobie stoi. Podejdźmy tak, żeby on mnie nie widział. Poczekajcie, gdzie on tutaj jest? Muszę go znaleźć. O, stoi sobie, stoi, stoi, mają okulary założone, ale oni tak naprawdę śpią. Okej, no to co, biorę sobie lunetę, no i go muszę rozwalić. trzy, dwa, jeden, ta broń jest cicha, więc na spokojnie, pach, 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 pach. Dobra, rozwalony, elegancko. Nikt nie usłyszał? Nie, nikt nie usłyszał, jest super. Dobra, Sebek się popisuje tutaj elegancko, rozwalił już jednego ochroniarza. Teraz drugiego i trzeciego od przodu ich trzeba rozwalić. Podejdziemy tutaj, od tej strony gdzieś. O, dobra, oni mnie nie widzą, nie patrzą się, no to ich rozwalamy. trzy, dwa, jeden, a masz, a masz, a masz, a masz, dobra, jeden padł, teraz drugi, a masz, a masz, a masz, dobra, jest rozwaleni wszyscy ochroniarze. To jest cicho, nikt chyba tego nie usłyszał, także pakujemy się, pakujemy się szybko, nie wiem, czy z tymi drzwiami elegancko, nie, czy dam jej radę otworzyć, bo nie znam kodu, także będę musiał je rozwalić tak, w taki sposób. Okej, drzwi się rozwaliły, później je założę, no i zobaczcie, mamy złoto, diamenty, szmaragdy i tutaj mamona, ale fajnie. Ja, ile złota, okej, no to wezmę sobie tutaj parę, tyle ile mi się do ekwipunka zmieści, tyle sobie wezmę, diamenciki, nie diamenciki, wszystko muszę pozabierać stąd, dobra, tutaj tego już mam, teraz jeszcze kasiorkę pozabieramy, elegancko, ładnie, pięknie i tu jeszcze szmaragdy po sześćdziesiąt cztery sztuki, jestem miliarderem. Odstawiamy drzwi i normalnie, zobaczcie, nikt mnie nie widział, nikt mnie nie słyszał, no to uciekamy, uciekamy, czy aby na pewno żaden wila... villager mnie nie widział, Nie, nie, nie! Panowie policjanci, zobaczcie, biegną za mną! Szybko, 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 muszę się zakręcić gdzieś koło tych drzew. Poczekajcie, poczekajcie, żeby oni mnie czasem nie widzieli. Ja muszę ich zgubić. Na poważnie, w tym lecie muszę ich zgubić. Poczekajcie, szybko, szybko, szybko. I wchodzimy, wchodzimy do mojej tajnej bazy. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tutaj, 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 dobra, na górę, na górę, na górę. I zobaczmy, zobaczmy, czy oni mnie widzieli. Gdzie są policjanci? Gdzie są policjanci? Nie widzę ich, Houston. O, tutaj, tutaj, biegną, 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 biegną. Okej, nie widzą mnie. <laughs> Ej, normalnie biegają koło mnie i mnie nie widzą. <laughs> Dobra, jest super, super, oni niech se biegają i tak mnie nie znajdą, a ja idę odespać, ale fajnie, jestem najbogatszy na świecie. Także idę spać, widzowie, dobranoc. O, co to są za alarmy? Halo, o co tu cho, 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 cho chodzi? Ej, policjant, jed, jeden, drugi, trzeci, czwarty, o nie, oni chyba się ogarnęli. Ej, tu jest jakiś policjant z bronią. Do, dobra, panie policjancie, już schodzę, już schodzę, przepraszam, przepraszam, ja nie chciałem. Ej, tu w tajnej bazie, w razie co, zostawię skrzynkę i, i nie dam, nie dam im, te, im tego wszystkiego, ja muszę to podkładać, szybko, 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 odkładamy, odkładamy, ja nic nie mam, ja nic nie mam, ja mu to oddam tyle, co będę miał w ekwipunku, resztę zostawię dla siebie. Okej, tyle, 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 okej, dobra, schodzimy, już schodzę, już schodzę, panie policjancie, przepraszam, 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 zaszło chyba jakieś małe nieporozumienie, przepraszam, ej, proszę nie strzelać, proszę nie strzelać, już oddaję, już oddaję, to jest to, co ukradłem, tutaj, proszę, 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 a co teraz ze mną będzie, panie policjancie, a tą broń to ktoś mi podrzucił, to nie jest moja, to nie jest moja, nie, nie wiem skąd ona się tu wzięła, panie policjancie, co ze mną teraz będzie, proszę pana, ej, chyba mnie gdzieś prowadzi, zobaczcie, ilu tu panów policjantów stoi, okej, e, chyba każe mi iść za nim, dobra, no to idę, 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 panie policjancie, w którą stronę mam iść? E, no, idziemy, idziemy za panem policjantem, idziemy, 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 ciekawe dokąd mnie tutaj doprowadzi, tu jest dom Smileslowa, czy on chce iść do domu Smileslowa, przecież e, koło, no dobra, dobra, idę po prostu za nim, nic nie mówię, ja już się nie odzywam, nie pogrążam się, ale ja nic nie zrobiłem, ja, ja się do niczego nie przyznaję, to nie byłem ja, e, nie wiem co się stało, nie wiem o co panu chodzi, ale idziemy za nim, idziemy za nim, o nie, chyba chce mnie zamknąć do więzienia, tak, tu jest więzienie, ej, chyba pójdę siedzieć, widzowie, nie, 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 ja tego nie chcę, proszę, proszę, ja tego nie chcę, nie chcę do żadnego więzienia, ale nie, prowadzi mnie, no dobra, no i jak już mam iść, no to pójdę, ale widzowie, ja, jak coś to nie ja, jak coś to nie ja, nic nie mówcie, okej, już znam to więzienie, kiedyś tu byłem, no dobrze, panie policjancie, to proszę otworzyć mi tutaj, ja wchodzę, no i niestety pan policjant mnie zamyka, zobaczcie, siedzę we więzieniu, no dlaczego? Znowu będę musiał stąd w jakiś sposób uciec, ale ja nie chcę, nie chcę już tu siedzieć. Dobra, wiecie co? Idę sobie posiedzieć tutaj na kibelku, a wy, a wy możecie iść na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagramka, bo ja będę tutaj myślał, jak się stąd mam wydostać, a, a wy możecie pomyśleć, i, na jaki kanał chcecie do mnie wbić, czy na ten drugi, czy na ten. Słuchajcie, codziennie są nowe odcineczki, także serdecznie was zapraszam, a ten odcineczek już się kończy, także co, ja się z wami żegnam, do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!